Siemano. Dzisiaj mamy rozlewanie R S M-u. Drugi dzień na pszeniczkę. Mamy trzydzieści czterdzieści hektarów. Także dlatego mamy helkę z mauserami, żeby nie jeździć. Szybciej to pójdzie. Strasznie wieje, ale to nic. Pszenica jest w trzecim liściu, więc nie, nie będzie przeszkadzać. Poza tym idzie deszcz, w razie czego spuka. Dobra. Jak coś, to w środku się spotkamy. No, yy, jesteśmy teraz na rzepaku. Pięknie pada. Leje, można powiedzieć. Będzie lało pewnie całą noc, bo patrzyłem na pogodynkę, znaczy na ten, na sad, na zdjęcia satelitarne. Także powinno lać do rana. E, I co? E, dajemy dwieście osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt litrów R S M-u, to jest dziewięćdziesiąt kilo azotu. I zakończamy w ten sposób robotę z azotami. Pierwsze dwie dawki poszły na, druga dawka właśnie na rzepak idzie. Jedna dawka dopiero poszła na pszenicę i żyta. Następna będzie za jakiś tydzień, dwa, za dwa tygodnie, gdzieś tak mi się wydaje. Ole, tutaj mokro. Tu mam taką sadzawkę. Ciekawe, czy przyjadę. Oho, ho. Miejmy nadzieję, że przyjadę. No, tutaj się nazbierało trochę wody. Takie zagłębienie. O, wątek jedzie. No, trochę, trochę, trochę jest tego. Ale idzie jak po betonie. Idzie jak po betonie. Dobra. Do następnego. Trzymajcie się.